Eee... FNAF dwa. Five Nights at Freddy's dwa. Widzieliście dziwny step? Ja też go widziałem. Ja nie wiem, co to mogło znaczyć. Mam lepszy humor, kurde, kupiłem grę i teraz muszę w nią zagrać, przejść. Nie, co mogę, że mnie tutaj czekać? New game. Gdzie, where is Freddy? R, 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 R. R. Help wanted. Grant seria kropka com. Świetnie. Dobra, zacznijmy tą zabawę. <coughs>
Halo, halo, e, witaj w swojej letniej pracy w nowej i ulepszonej pizzerii Freddy'ego Fazbeara. E, jest tu, by dać ci znać o paru rzeczach, których możesz się spodziewać w trakcie pierwszego tygodnia tutaj oraz pomóc ci na twojej nowej ścieżce kariery. E, teraz chciałbym, żebyś zapomniał o wszystkim, co słyszałeś o starym miejscu. Uch, niektórzy ludzie wciąż mają negatywne skojarzenia z firmą. E, ta stara pizzeria była trochę opuszczona, ale zapewniam cię, że Fazbear Entertainment jest przyjazne rodzinie i przede wszystkim bezpieczne. Wydali trochę pieniędzy na te roboty. E, rozpoznawanie twarzy, zaawansowana sprawność ruchowa pozwalają im nawet chodzić w ciągu dnia. Czy to nie fajne? Najważniejsze jest jednak to, że są związane z jakąś kryminalną bazą danych, więc będą w stanie zidentyfikować przestępcę na kilometr. Kurczę, powinniśmy im płacić za chronienie cię. Mimo tego, co powiedziałem, nie ma nowych systemów. Bez problemów. E, jesteś drugim ochroniarzem, który tu pracuje. E, pierwszy gość ukończył swój tydzień, ale narzekał na warunki.
E, przenieśliśmy go na dzienną zmianę, więc hej! Poszczęściło ci się, nie? E, głównie narzekał na to, że niektóre postacie chodziły w ciągu nocy, a nawet wchodziły do jego biura. Z tego co wiemy, to powinno być niemożliwe. Ta restauracja powinna być najbezpieczniejszym miejscem na ziemi. Póki nasi inżynierowie nie mają na to wytłumaczenia. Teoria jest taka, że roboty nigdy nie miały konkretnego trybu nocnego. Gdy jest cicho, wydaje im się, że są w złym pomieszczeniu, więc szukają miejsca, gdzie są ludzie. W tym przypadku to twoje biuro. Nasze tymczasowe rozwiązanie to pozytywka w pokoju nagród. Trzeba ją nakręcić ręcznie. Krótko mówiąc, zajrzyj tam raz na jakiś czas i nakręcaj ją przez kilka sekund. Niestety nie wpływa ona na wszystkie roboty, ale na jednego. Eee, dla pozostałych mamy niestety mamy łatwiejsze rozwiązanie. Widzisz, może być taki problem, że roboty będą ciebie widzieć jako szkielet. Bez założonego kostiumu i będą chciały cię w niego ubrać. Więc hej, daliśmy ci pustą maskę. Freddy'ego Fazbeara. Problem rozwiązany. Możesz ją założyć w każdej chwili i nosić ją tak długo, jak ci się podoba. Jeśli coś ciebie przyjdzie, prędzej czy później. E, kolejna rzecz, warto, warta uwagi. To nowoczesny wygląd budynku. Możesz zauważyć, że nie da się zamknąć drzwi. <laughs> Ale hej, masz światło, a nawet jak wyczerpie ci się latarka, to w budynku... Nie. Nie martw się, więc o to, że będzie ciemno. Cóż, to chyba tyle. E, powinieneś już wszystko wiedzieć. E, sprawdzaj światło, zakładaj maskę, jeśli zajdzie taka potrzeba. E, nakręcaj pozytywkę. Bułka z masłem. Dobrej nocy. Zadzwonię do ciebie jutro.
Super, zaczyna się gra, ja już zgubiłem jednego animatronika. O, tu jesteś! O, tam gdzieś jest chyba. Hmm. Nie wiem. Kurde, dam wam tłumaczenie, co chłop gada. Wtedy też się, się dowiem, bo zbytnio nie słuchałem. Coś znowu o szkieletach gadał. Ale że ja muszę jakiś boks głupi ładować. Czwarta jem, chłopie, to na S lecimy. Ciekawe, to są wenty, mam maskę również.
Rozwalone animatroniki. Nie chcę wiedzieć, co się stanie, jeśli nie będę ładował tego boksa. O, myślałem, że już Chiki nie ma, się przestraszyłem. Widzę, że odpuszczono z zamykaniem drzwi. Jest bardzo dużo z ładowaniem. Widzisz mnie?
Widzisz mnie?
O. <laughs> Się przestraszyłem. O kurde. Okej, bo mi się ładowa-, ład-, od ten. Bateria upadną. Jedna A M została. Co to za dźwięki? E? Gdzieś, misiaku. Ha, Esa! Haha! Ale co jest? W ogóle co się w tej grze dzieje? Ja nic nie rozumiem. Yo, man, druga noc. Ale lecimy w to, z tą grą. Dobra, czyli muszę oszczędzać baterię, muszę ładować co jakiś box, muszę maskę ubierać. Yo, man.
E, halo, halo? E, widzisz, mówiłem ci, że pierwsza noc nie będzie problemem. Jesteś do tego stworzony. E, jestem pewny, że zauważyłeś starsze modele siedzące na tyłach. E, są one z poprzedniego miejsca. Teraz wykorzystujemy je jako części. Z początku pomysłem było naprawienie ich. E, nawet zaczęli wyposażać je w nową technologię, ale, by, ale były po prostu brzydkie i ten zapach. E, firma zdecydowała się pójść w innym kierunku i zrobić je zupełnie przyjazne dzieciom.
E, te starsze modele nie powinny w ogóle chodzić. Ale jeśli tak się zdarzy, ta sztuczka z maską powinna zadziałać też na nie. Więc nieważne. E, <laughs> uwielbiam tę postać. E, widziałeś Pirata Foxy'ego? Czekaj, Foxy. No tak, Foxy, e, posłuchaj. E, on zawsze był nieco nerwowy. E, wydaje mi się, że sztuczka z maską Freddy'ego na niego nie zadziała. E, jeśli z jakiegoś powodu aktywuje się w nocy i zauważysz go w korytarzu, to poświeć na niego latarką od czasu do czasu. Starsze modele powinny się dekoncentrować przy mocnym świetle. To resetujesz systemy czy coś. E, gdy o tym myślę, wydaje mi się, że możesz to wykorzystać w każdym pokoju, gdzie dzieje się coś niefajnego. To może je zatrzymać na kilka sekund. Ten błąd może się pojawić również przy nowszych modelach. Je- jeszcze jedna rzecz. E, nie zapomnij o pozytywce. Powiem ci wprost. Nigdy nie lubiłem tej kukiełki. To zawsze myślało i mogło iść wszędzie. E, nie sądzę, by dała się nabrać na tą sztuczkę z maską. Więc nie zapomnij o pozytywce. E, w każdym razie jestem pewny, że nie będziesz miał z tym problemów. E, e, miłej nocy. Do jutra.
Dobra, to co to marą. Coś mówił o Fox... O Foxy, któremu... Któremu, któremu coś tam trzeba świecić latarką. Ale po jakiemu Foxy? To jest rozdupione. Czemu, czemu w takiej pizzerii dla dzieci są rozdupione animatroniki? Ja pierdzielę. To, że on tam stoi. Uhuhu. A! Co jest? Co to jest? Co to jest? A! A! Co ja wam zrobiłem? Przyszedłem tylko zarobić uczciwe pieniądze. Chuj. Już po mnie. Kurwa. Odejdźcie. Szatany. Ten stoi.
Mm, naładować boks. Co to jest za dzieciak? Przestajesz mi tu, kurde, grubasie stać? Ja pierdzielę, było chuj blisko śmierci. E. Już, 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 już. Co to jest? Kto to jest? Co tu się w tej grze dzieje? Świecę mu w twarz, kazał mu. Coś tam mówił, aby w twarz mu świecić. Nie wiem. Flu się boję. Kim ty jesteś, babo jedna? Ha, uciekł, uciekł, czyli muszę mu w twarz świecić. Ty, kto ty jest w ogóle? Znikła. Eee. Czwarta A M. Ja nie mam już flashlightu. Hmm. Aha. Hmm. Ty kurde, ty. Foxy, co ty tu robisz? Kurde, już po mnie. Nie ma. Trzeba mu świecić w oczy, proste. Ja już latar- flashlightu nie mam. Piąta A M. Piąta A M. Koniec! Musi być.
Co w tej grze się dzieje? Co tu robi Foxen? O nie, już flashlightu nie mam. Jest! Nie wiem, czy, czego się cieszę. To w nocy, to w nocy kolejnej będzie jeszcze gorzej niż teraz. Ja pierdzielę. Noc trzecia. Co jest? Chica? Jesteśmy w jedynce? Co tam, Bonnie? It's me, kto? Nie, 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 nie. Alt F cztery. Alt F. Alt F cztery. Al, nie, nie, nie słucham cię. Zatrzy zatrzymaj grę. Koniec. Nie dam rady. To jest dla mnie za dużo. Następny może będzie za tydzień, albo jeśli nie zapomnę. See you next time.